Cześć, nie tak dawno był film o wyciszaniu drukarki Ender 3 wersji drugiej poprzez wymianę wentylatorów, ale okazuje się, ta modyfikacja nie była wystarczająca, a to dlatego, że jak widzicie, z lewej strony już w kadr wchodzi monitor. Ja teraz sobie siedzę przy komputerze i drukarka jest na wyciągnięcie ręki. Ten szum jednak mimo wszystko, że on jest cichszy niż był, dalej jest denerwujący i mam zamiar dzisiaj się z nim jednak dalej rozprawiać. Zapraszam na film. Wentylator sobie siedzi tam na dole, pod tym zasilaczem mocowanym na te cztery śruby, także dzisiaj mam zamiar go wymienić ponownie na inny. Drukarkę już jednak podniosłem, nie chciałem tego robić, ale no, jednak trzeba będzie. Wydrukowałem takie sobie nóżki, to są prostopadłościany, które nachodzą na oryginalne gumowe nóżki. Od dołu podklejony jest filc, co prawda nie chciałem tutaj stosować gumy, dlatego jest filc, ale niestety na tym filcu drukarka po prostu jeździ jak nie wiem co, po blacie, także trzeba będzie jakąś gumę jednak zastosować, być może białą. Biała będzie brzydko wyglądała, ale obawiałem się, że zastosowana czarna po dłuższym stanie będzie barwiła blat, także dlatego chciałem filc, no ale jednak trzeba będzie jakąś gumę. Także drukarka poszła do góry, a to dlatego, że wentylator, który zastosuję, będzie pod zasilaczem i będzie po prostu wystawał od dołu drukarki. Wentylator, jaki zastosuję, to a jakże Noctua, konkretnie model NFR8 Redux 1200, najcichszy, jaki w ogóle znalazłem w ofercie. Wygląda tak, to jest klasyczny wentylator 80 na 80 na 25. Będzie jeszcze przykryty od dołu, od strony blatu takim grillem, który dokupiłem osobno. No i oczywiście to teraz trzeba będzie zamocować pod zasilaczem, zrobić nowy otwór i zobaczymy, jak się będzie sprawować. Obudowa zasilacza już zdjęta, zdjęty wentylator. Jak to zrobić, to mówiłem o tym w poprzednim filmie. Tutaj od spodu teraz ma być wentylator, także przymierzę go sobie tutaj od tej strony. Początkowo chciałem tak w rogu, teraz jak widzicie, ale tutaj przychodzi śrubka, więc by nie weszła. Trzeba odsunąć. Poza tym będzie trzeba zrobić wielką taką dziurę, a tutaj tego mięsa, że tak powiem, zostałoby mało i by się wyginała ta krawędź, także odsunę mniej więcej gdzieś tak od brzegów wentylator. Poza tym nie będzie mi się wtedy tutaj nakładać ten otworek z otworem od wentylatora. Także pi razy drzwi mniej więcej tak. Także zaznaczę zaraz sobie tutaj otworki do wywiercenia, te cztery i jedną taką wielką dziurę pod wentylator. Otwory pod wentylator do śrubek już wykonane. Obrysowałem sobie, gdzie ma być ten duży otwór przelotowy do powietrza. No i teraz wycinanie tego otworu. No i teraz to, czego tygryski najbardziej nie lubią, czyli wycięcie tego otworu już, żeby ten środek odpadł. No i pilnik, wyrównywanie krawędzi.
Nasz zasilacz, skoro wentylator będzie pi razy drzwi mniej więcej w tym samym miejscu, to do wtyczki, wtyczka jest paluchem, Wam pokażę w tym miejscu, tak za dużo nam nie brakuje, bo będzie to mniej więcej tyle w linii prostej, troszkę na zakręt i zapas to jest mniej więcej tutaj. Właściwie to możemy tak zrobić, to już można zdjąć, a będziemy przycinać te. Jeszcze raz. Cyk. Tu, dotąd, zawijasik i w tym miejscu obcinam. Przy czym je obetnę mniej więcej gdzieś tak pewno, a to dlatego, że tutaj po prostu do czerwonego i czarnego przylutuję kawałek przewodu już z gotową wtyczką. Także jeszcze je tutaj kawałeczek skrócę, przylutuję te i będzie gotowy przewód. Założona koszulka od wentylatora Noctua, wtyczka, ten żółty przewodzik, który tutaj leci, on po prostu jest przycięty i się kończy gdzieś tutaj w tej osłonce. Także pozostało teraz podłączyć, przykręcić i zamontować zasilacz z powrotem. Także ja to już sobie montuję, składam. O, tak to będzie wyglądało. I wkładam do drukarki. Tak to wygląda po zamocowaniu pod drukarką. A tak to wygląda już postawiona na stole, na tych podniesionych nóżkach. No i mam nadzieję, że będzie o wiele ciszej. Pozostało mi jeszcze coś zrobić tymi wentylatorami tutaj na głowicy, ale szczerze powiedziawszy nie mam pomysłu co i jak to rozwiązać. One są cichsze o wiele od tych oryginalnych, ale ich ton działania jest wyższy, także niesie się po wszystkich pokojach i to jest dość wkurzające, także no, coś to jeszcze będę musiał wymyślić, nie wiem co. Jak coś wymyślę, to dam Wam znać i pokażę. Także na razie dziękuję, że byliście ze mną, trzymajcie się, hej!